Mój ulubiony polityk, Jacek Kurski, prezes TVP. I to jest piękna historia, drodzy Państwo. Szybkie ozdrowienie Jacka Kurskiego. Rządowy szpital twierdzi, że prezes TVP pokonał koronawirusa dzień po dodatnim teście. No cuda. 24 grudnia, Wigilia, tekst Kamila Dziubki, który wie, co pisze. Szpital Izonetu, oczywiście to jest tekst. Szpital MSWiA wydał oświadczenie po tekście Onetu, w którym ujawniliśmy, że prezes TVP Kurski pojechał do Paryża na konkurs Eurowizji Junior, choć 5 dni wcześniej uzyskał dodatni wynik testu na obecność koronawirusa. Stanowisko rządowego szpitala usprawiedliwia Kurskiego, ale nie rozwiewa zasadniczych wątpliwości. Popatrzmy dalej, jak to było. To jest bardzo ciekawe. W oświadczeniu możemy przeczytać, że badanie zostało wykonane, by ocenić, czy Kurski jest już ozdrowieńcem po aktywnej fazie choroby. Zgodnie z wynikami badania u Jacka Kurskiego wykryto RNA wirus SARS-CoV, jednak jak twierdzi szpital, wynik ten wskazuje na późny okres po infekcji COVID. Wykrycie genomu wirusa pomiędzy 30 a 35 cyklem badania. No dla mnie brzmi to tak trochę po chińsku. Nie znam się, nie pisałem za dużo o samym koronawirusie, raczej o tym, jak wykorzystywano pandemię do tego, żeby sobie zarobić i tak dalej. Ale ten szpital jest bardzo ciekawym przykładem, szpital MSWiA, tam bardzo wielu polityków się leczyło kiedyś i leczy. Nie leczy się tam Jarosław Kaczyński, który bardzo ma złe zdanie, podobno to są tylko plotki, ale ja będę wam też takie plotki przynosił. Szczególnie, że sami na forum poruszaliście kwestię Jarosława Kaczyńskiego, który miał rzekomo zasłabnąć. Ja już powiem szczerze, przestaję tropić te choroby Jarosława Kaczyńskiego, bo tak, bo chociaż swego czasu wydawało mi się to bardzo istotne i jeżeli rzeczywiście on tam korzysta z rozmaitych uprzywilejowań, to ja nie wiem dokładnie, czy to wszystko jest lege artis, bo kiedy był wicepremierem, to może jakoś, ale widać też, że rząd i politycy mają chęć, żeby mieć takie specjalne uprawnienia i to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Wracam do historii Kurskiego. Groził procesem. Ja jeszcze do Kamila się nie dodzwoniłem, ale spytam go, jak to jest z tym procesem, powiem Państwu w następnym programie. Prezes groził, zapowiadał zawiadomienie do prokuratury i tak dalej, i tak dalej. To tak a propos odwracania porządków. Ale dlaczego on zagroził prokuraturą? Bo ujawniono informacje dotyczące jego stanu zdrowia, a zapomniał o tym, że Jak pisze Kamil, weryfikowanie, czy politycy i osoby publiczne przestrzegają kolejności szczepień, obostrzeń covidowych i zasad kwarantanny, to standardowy obowiązek mediów podczas pandemii. Co wy na ten temat myślicie? Ja chciałem Państwu też niestety powiedzieć, a właśnie tutaj mamy tą jeszcze, przepraszam, oświadczenie, na co zwraca uwagę autor, więc musimy mu oddać jeszcze głos. W dodatku oświadczenie szpitala MSWiA mnoży wątpliwości, zamiast je rozwiewać. Zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia istnieje możliwość zakończenia izolacji po pozytywnym teście, ale wyłącznie, i tutaj cytat, w przypadku osób wykonujących zawód medyczny lub sprawujących opiekę nad osobami przebywającymi w domach pomocy społecznej lub w przypadkach uzasadnionych klinicznie. No sorry, Jacku Kurski, ale nie jesteś w żaden sposób osobą wykonującą zawód medyczny lub sprawującą opiekę.
Reset Obywatelski.